Słuchajcie, dzisiaj będziemy jedli jesiotra wędzonego, tego, którego tu właśnie pokazałem. Będzie podane, będzie zawinięte w taki przysłowiowy blin, czyli taki jakby naleśnik z domieszką mąki pszennej i mąki gryczanej z odrobiną drożdży. Naleśnik będzie posmarowany serkiem, takim domowym. W środku będzie właśnie jesiotr wędzony, no i sosierka.
A czemu on jest zielony?
No bo to jest właśnie taki jakby naleśnik Shreka. Więc słuchajcie, tutaj jest czysty, świeży szpinak, nie ma żadnej chemii, czyli ciasto naleśnikowe, właśnie dwa rodzaje mąki, drożdże zblendowane w Thermomixie i mamy taki właśnie bardzo fajny zielony kolor. A więc słuchajcie, zaczynamy od tego, że sobie mieszamy serek. Serek, taki tradycyjny serek, słuchajcie, typu sushi, typu taka właśnie tam Filadelfia. Dodajemy sobie odrobinę pasty z rokietnika.
Rokitnik taki owoc, który właśnie tutaj lato może bardzo mocno, prawda?
Tak, tak. I teraz właśnie gdzieś tam widzimy, że jest jakiś tam właśnie powrót tutaj do takich dawnych, starych smaków. Dzisiaj też w ogóle taka, słuchajcie, ciekawostka na bufecie, jak sobie spojrzycie, kilka dań mamy właśnie oznaczonych takim szlakiem kopernikańskim. Są to właśnie przepisy z XVIII wieku, które tutaj tak jakby to jest tak jakby tam nasz tak jakby odczyt tego przepisu. Także kilka dań mamy z tego okresu, także warto próbować, słuchajcie, są też zarówno i na bufecie deserowym, jak i na wytrawnym, także szukajcie standu właśnie z napisem dania kopernikańskie.
I nie wszystkie są z piernikiem?
Nie, właśnie nie. Właśnie myląco tutaj właśnie mamy tam sos kwiatu bzu, szafran, cynamon, takie właśnie smaki mocno korzenne, nie? Dobra, słuchajcie, mamy ten naleśnik posmarowany, jesiotr wędzonką, już właśnie uprzednio rozebrany. O, teraz mi się rolata fajna, już rękawiczka pękła, słuchajcie, jest dobrze. Ale paznokcie chwilę.
To może mieć konsekwencje jak taka kulka pęknie.
Tak jest. Jeszcze będzie dobrze, jak coś tam nie pęknie. Nie? Dobra, słuchajcie, mamy jesiotra wędzonego. Uwaga, układamy go tak sobie w miarę ściśle.
A ja się tu dziwnie czuję, jak tak nic nie robię.
Tak?
No.
No, spoko, Kamil.
Chyba tak.
Zajmiemy się rolami za jakiś czas. Słuchajcie, mamy taką fajną rolatkę tego naszego blina, tak jak już tutaj mówiłem. Ja go sobie dzieliłem dzisiaj na kolację na trzy równe części. My tutaj sobie przygotujemy, albo ja też przygotuję powiedzmy takie dwie porcje pokazowe. Mamy, słuchajcie, tego blina, tak to wygląda w przekroju. Teraz sobie robimy taką jadalną ziemię, czyli pumpernikiel. Blendujemy sobie z odrobiną suszonego grzyba.
A teraz na sezon na grzyby sezon. I używasz konkretnych grzybów, czy bez różnicy?
Tak, teraz tutaj mam akurat borowika, ale tak też zrobię jako podgrzybek i borowik tutaj się świetnie sprawdzi. Teraz troszkę hałasu.
Dobra.
To jest dynia? Pieczona?
Tak, to jest taka dynia marynowana w takiej zalewie, słuchajcie, 1, 1, 1, czyli kilogram cukru, litr wody i litr octu. Dobra, teraz słuchajcie, mamy tutaj już jeden temat. Do tego sobie jeszcze robimy taki fajny podkład z rokitnika i z jogurtu naturalnego. Czyli jak widzimy, rokitnik taki właśnie jakby kwaśny smak tutaj gdzieś tam się fajnie komponuje.
Czyli to kontrolujemy grzyb z ogórkiem.
Tak. To jest taka ilość praktycznie na jakieś tam dużo, żeby nam tutaj ten smak ona tutaj zmieniła. Teraz sobie zrobię taki fajny mały tutaj miszmasz. Nie wiem, jak go nazwać. Ja sobie go nazywam taki sobie fajny kleksik. Dobra. Dobra, słuchajcie, teraz tak. Tutaj mamy taką ziemię właśnie o posmaku grzyba, czyli wiemy, że mamy sezon, prawda?
Element chrupiący.
Element chrupiący, tak. Nasz jesiotr. Do tego, słuchajcie, wakame. Plony wakame zamarynowane z imbirem. Majonez, słuchajcie, japoński na górę. Japoński się szczyci tym, że jest troszkę bardziej kwaśny. On tutaj gdzieś tam się fajnie w tej rybie zakomponuje. Oczywiście jak jest Japonia, musi być sezam. Mamy też oczywiście sezam na grzyby, żeby nie było, że one tylko suszone. Mamy też marynowane, słuchajcie, grzybki shimej. Też taka zalewa jak przy dyni, czyli właśnie 1, 1, 1.
A takie produkty z jednej strony polskie, z drugiej strony naleciałość azjatycka.
Tak, bo też tak chcemy, też widzimy, że gdzieś tam no, ludzie szukają tych smaków, to są właśnie podróże różnego rodzaju. Wiemy też, że Azja teraz też się stała tak jakby gdzieś tam turystycznie bardzo ciekawym miejscem dla nas, dla Polaków i też tak bardzo chcemy gdzieś tam te smaki tutaj przemycić nasze tradycyjne dania, nie? No i słuchajcie, żyłki groszku to już taki jest element dekoracyjny i taką oto przystawkę dzisiaj Państwo będziecie jedli w naszym wykonaniu, we wsparciu Kamila. Także bardzo dziękuję i zapraszam.